Ochroniarz śmieje się ze mnie, że jestem łysy i nie chcą wpuścić mnie do klubu. Muszę ogolić wszystkich na świecie, bo inaczej wprowadzą zakaz dla łysych we wszystkich klubach. To ja się zemszczę w takim razie, otwieram darmowy salon fryzjerski i w tej maszynie będę wszystkim na łyso obcinał głowy. <laughs> Ha, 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 ha. A jak zarobię trzy tysiące dolców, to zemszczę się na ochroniarzu. Wystarczy pozbierać poobcinane włosy, wrzucić je tutaj na półeczkę i będą tutaj ludzie kupować peruki. <laughs> Oj, maszyna się zepsuła. Szybko trzeba ją naprawić. <laughs> Biedny bekon. Teraz ty też jesteś łysy. <laughs> Tylko trzeba ulepszyć naszą maszynę i kupić drugą. Dwa razy więcej łysych ludzi. Zaraz zarobię trzy koła. Jeszcze tutaj posprzątać trzeba. Tu też, bo jest syf. No i co? Zapraszam kolejnych. Na łyso golimy. <laughs> Haha. Jeszcze tutaj ulepszymy maszynę na maksa. I oczywiście kolejną maszynę. Aaaa, nie mam pieniędzy. Szybko, szybko, więcej pieniędzy trzeba stąd odebrać. O, kupuj perukę, kupuj. Eleganckie włoski pasują ci. A teraz dawaj kasę. I kolejna maszyna. Ale jestem bogaty. Już mam ponad sto dolców. <laughs> Haha. Zaraz będę miał trzy tysiące. Ale się zemszczę na nim. Nawet mogę rozszerzyć szafki. Teraz się więcej peruk mieści. Jeszcze więcej klientów. Kolejna maszyna na maksa. I dokupujemy jeszcze jedną maszynę. Zapraszam, zapraszam na łyso. Wszystkim wyrywamy włosy. <laughs> I co, fajnie było się tak śmiać? Jest łysa, idzie łysa. <laughs> A tu jeszcze jakąś taśmę mogę. A tu włosy wszystkie wyrwane lecą. To ulepszamy maszynę. Nawet poczekalnię piękną zrobiłem. Przepiękna kanapa z pchłami. Ale będę bogaty i ogolę cały świat na łyso. Zobaczcie na to. Ja już mam czterysta dolców, przecież za chwilę będę miał trzy tysiące. To jest niesamowite. Teraz wystarczy kolejną kupić maszynę do obcinania włosów. Zaraz ktoś tu na pewno przyjdzie. O, już idzie piękniś. Chodź, chodź. Siada sobie i mu wszystkie włoski wycina. <laughs> Hehehe. Jeszcze światełka. Jak są łysi, żeby mogli na siebie lepiej popatrzeć. No i co to za maszyna, która nie jest upgrade'owana? Więcej upgrade'ów. O, zapraszam, zapraszam, to nie boli. Nie rycz, to nic takiego.
Jestem łysy!
O tak, w końcu nie tylko ja będę łysy. Teraz mam perukę, ale tak to się ze mnie śmiali, jak zobaczyli w dowodzie. Yy, cek, wyciągamy pieniążki. Już mam tysiąc dolców! To już za chwilę Ale czad, mogę jeszcze dokupić kolejną półkę. O, już z tej strony są kolejne peruki. Coraz więcej ludzi przychodzi kupować te peruki. Zapraszam do mojego super salonu fryzjerskiego za darmo, za darmo. No i teraz jeszcze tu upgrade'y do najlepszej maszyny. Gdzie jest kolejna? Jest kolejna za czterysta dwadzieścia dolców. Ale tu będę miał stanowiska, wszyscy będą łysi, cały świat. I ulepszanko, oczywiście. Wtedy lepsze włosy z nich lecą. <laughs> Te włosy są ważne, bo potem przychodzą tutaj bogaci ludzie, tacy jak ci. O, nawet Karolcia łysa. O! Zmieniła fryzurę moja żona Karolcia, widzicie? Teraz piękne masz włosy, pasują ci. I ile mam pieniędzy? Kolejny tysiąc! Jeszcze tylko dwa tysiące i zaraz udowodnimy temu gościowi, ale się zemścimy. Tylko jeszcze tutaj trzeba cały salon ulepszyć. To sekundkę zajmie. Patrzcie na to. Pyk, kolejny level i kolejna obcinaczka do włosów. Oświetlenie, kolejna poczekalnia z pchłami. <laughs> Chciałem tu na początku dać wszy, ale wszy chodzą we włosach, a po co im wszy, jak oni będą łysi? Więc już kolejna jeszcze maszyna idzie. I ta siemka kolejna, ole elegancko. Moja piękna fabryka łysych ludzi. I rozszerzamy jeszcze półeczki, jeszcze więcej. Więcej pieniędzy. <laughs> I ostatnia maszyna już na maksa. I jest już zarobiony tysiak. I dwa tysiące. I jak tu odbiorę, to już mam siano. Ale jestem bogaty. I w końcu idę za trzy tysiące dolców się zemścić! Haha, i co, teraz wpuścisz mnie do klubu, co?
Ho, ho, zobaczcie, kto wrócił. To ten łysolek. Możecie śmiać się znowu.
Co? Jak to śmieją się ze mnie znowu? Nigdy nie wejdę do klubu, przecież ogoliłem już tak dużo osób. Co to jest? Też chcemy, by wszyscy byli łysi. Dołącz do nas, łysa rewolucja. Chyba ktoś też chce się zemścić i mi pomóc. Musimy tam iść.
Nienawidzimy ludzi z włosami. Musimy się na nim zemścić.
Tak, tak jest, brawo, brawo!
Musimy zrobić cały świat łysy.
I teraz przy moim salonie fryzjerskim jest Bóg Łysych, który ma upgrade! Ulepszamy wszystko! I jeśli zarobię sto tysięcy dolców, to cały świat będzie łysy! <laughs> Wtedy się zemszczę już na tym gościu na pewno. Czyli żeby zarobić teraz sto tysięcy dolców, to już będzie easy! O matko, tylko czemu ktoś tu się zżygał? Trzeba to wszystko posprzątać. Po co mi śmierdzące giry? A, bo on też jest łysy. Więcej hajsu. Teraz oczywiście kolejna maszyna na maksa. I cyk za... Ile? Dwa tysiące?
Dobra, co to jest dla nas dwa tysiące dolców? My musimy zaraz zarobić stówkę. A sto tysięcy jest też easy. Tylko tutaj półeczki, oświetlenie. O, ale będzie pięknie. Cały świat będzie łysy. Wszyscy ludzie, którzy tu będą przychodzić, będą wchodzić z włosami, a wyjdą łysi. <laughs> A ten Bóg dla mnie złapał wszystkich ludzi na świecie z włosami. Wszystko po to, żebym miał więcej klientów i żeby cały świat był łysy i żeby zemścić się na tym ochroniarzu. Szybko upgrade'y kolejnych. Musimy zarobić sto koła. Kolejna maszyna. O tak. Jeszcze tutaj. Dawaj, dawaj, upgrade'y robimy do końca. Zarabiamy tak szybko. Ja już mam prawie trzydzieści tysięcy. O, oczywiście, że tutaj ołtarzyk łysego. I normalnie kolejna maszyna. Upgrade'ujemy na maksa. Jeszcze tutaj trzeba ulepszyć naszą poczekalnię. Ej, czemu tu są takie czyste? Co jest? Miały być z pchłami. O, tutaj jakieś foteczki łysych ludzi. O, piękny łysy człowiek. No i tu elegancko też jakieś dekoracje. Co tutaj jest? O, kolejna łysa bania. Tutaj też jakiś kotek będzie, co? O, kituś! E, ten kitek też powinien być łysy. Zaraz go tu do maszyny. Nikt nie wyjdzie stąd z włosami. Szybko, kolejna maszyna. Na maksa upgrade'y! Musimy się szybko dowiedzieć, co tam Bogu chce do nam powiedzieć jeszcze.
Już prawie skończyliśmy.
Tak, tak jest!
Codziennie rośnie liczba łysych. Zostało tylko dwadzieścia procent niełysych ludzi.
Haha, dobrze, super! Wszystko dzięki mnie.
Niedługo zemścimy się na tym gościu od klubu i nas wpuszczą na zawsze.
Słyszeliście to? Już prawie wszystkich ludzi zrobiliśmy łysych. Zaraz już mamy sześćdziesiąt tysięcy. Za chwilę zarobimy sto tysięcy dolców! I wtedy, wtedy się zemścimy. Sprawdźmy, czy wszystko mamy rozbudowane. O, tutaj trzeba kolejne właśnie kanapy. Nie podobają mi się te kanapy, one w ogóle nie śmierdzą. Dekoracje kolejne, stoliczek kolejny. Dawaj zdjęcie łysego, zdjęcie łysego. Piękne! I jak tam, ziomeczki, podoba wam się bycie łysym? Widzę, że bardzo wam się podoba. <laughs> Zobaczcie, ile tu mamy stoisk z perukami. O ja, wszystkie wycięte włosy tu sprzedajemy. I już sześćdziesiąt pięć tysięcy dolców mamy. sześćdziesiąt sześć! No a jeszcze tutaj trzeba też kanapę dołożyć. Tu jakieś badziewia, o. Piękny kolejny łysy człowiek. I zobaczcie, już jest siedemdziesiąt tysięcy. I wszyscy smutni uciekają. Trzeba było się ze mnie nie śmiać. <laughs> Haha. Jak dobrze, że Bóg łysych mi pomaga. I ja nie wierzę, jak to wszystko szybko leci. Już jest osiemdziesiąt tysięcy. Jeszcze tylko dwadzieścia tysięcy i normalnie się zemścimy i cały świat będzie łysy. Jeszcze tutaj tylko światełko. O, tutaj jeszcze brakuje światełek i półek. O, ale pięknie. O, a te beczki, one są tu najlepsze. Więc strzeżcie się wszyscy!
Ludzie z włosami! Chociaż tak naprawdę już nie ma nikogo z włosami! I mamy sto tysięcy dolców! Teraz można iść się zemścić! I idziemy jeszcze raz do tego klubu! <laughs>
O, kto wrócił? Łysolek, <laughs> hehe. Won!
E? Ludzie!
No, trzeba mu pokazać. My jesteśmy wszyscy łysi.
Co?
Tak, wszyscy jesteśmy już łysi.
Ha, ha, ha! I teraz ciebie będziemy się śmiać, bo ty jedyny na świecie masz włosy! Ha, ha, ha. Nasza impreza dla łysych! A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.